Witam wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak wykonać taki prosty szaliczek, żeby był do kompletu do tej czapeczki. Co nam będzie potrzebne? Włóczka, u mnie klasycznie Yarnart Jeans, szydełko 2,5 mm, dwa pomponiki. Jak je zrobić, pokazywałam na poprzednim filmiku przy czapeczce. Nożyczki i igła. To jest wszystko, co potrzebujemy. Także zapraszam serdecznie do oglądania, ale zanim będziecie kontynuować, zostawcie łapkę w górę, suba i zaczynamy. Nasz szaliczek będzie miał około 26 cm, 26-27, więc zaczynamy. Najpierw robimy pętelkę, a na pętelce robimy 60 oczek łańcuszka. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Robię powolutku, jakby ktoś chciał razem ze mną równo z tempem robić. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Już mamy połowę. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 8, 9, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50 i jeszcze 10, 51, 52, 53, 4, 55, 56, 57, 58, 59, 60. To już mamy nasz łańcuszek. Wykonujemy teraz 3 oczka łańcuszka na pierwszy słupek. Raz, dwa, trzy. Mamy 3 oczka i teraz nawijamy nitkę na szydełko, bo będziemy pracować słupkami i wbijamy się w raz, dwa, trzy, w czwarte oczko od łańcuszka. Przeciągamy nitkę, przeciągamy raz jeszcze i raz jeszcze i już mamy dwa słupki. Znowu nawijamy, przeciągamy I znowu nawijamy niteczkę, wbijamy się w kolejne oczko i przez dwa nawijamy oczko i przez dwa. I tak do końca. Nawijamy przez oczko i dwa. I raz jeszcze pokażę. Nawijamy niteczkę, przeciągamy przez oczko. Raz i dwa. I tak powolutku robimy pierwszy rządek. Dojeżdżamy do końca i zaraz pokażę, co dalej robić. Wykonaliśmy 60 słupków. Tak się teraz to prezentuje. I teraz następny krok to będzie zrobienie trzech oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy. I wbijamy się tutaj pierwsze jakieś miejsce po drugiej stronie i robimy zwykły półsłupek. I teraz już dookoła półsłupkami. Teraz możemy schować tutaj niteczkę. Przy okazji objeżdżamy całą naszą robótkę półsłupkami, wbijając się tutaj pod dwa. Tu już będziemy mogli uciąć niteczkę. I tak dookoła z jednej strony. Ja to wykonam i zaraz Wam pokażę, jak będziemy kontynuować. Doszliśmy tutaj do końca. Teraz robimy ostatni półsłupek. Robimy raz, dwa, trzy, cztery oczka łańcuszka i wbijamy się tu pierwsze oczko i robimy półsłupek. I w następne i półsłupek. Wbijamy się, przeciągamy niteczkę i dalej. Tu się wbijamy, przeciągamy i przez dwie niteczki. I tak do końca, aż dojdziemy w to miejsce. Ja to zrobię i wracam do Was, żeby pokazać, jak przymocować pompony. Dojechaliśmy tutaj do końca naszego szaliczka. Teraz wbijamy się tutaj pod nasz łańcuszek oczek, przeciągamy niteczkę, przeciągamy przez oczko Raz jeszcze ucinamy tą niteczkę, jakieś 10 cm. Ściskamy mocno. Tutaj jeszcze gdzieś tu mieliśmy nitkę, też ją możemy uciąć. I teraz zostało nam przymocowanie pomponików. Możemy to zrobić igiełką albo po prostu przeciągnąć szydełkiem. Bierzemy, wbijamy się tutaj pod łańcuszek, przeciągamy raz nitkę, drugi raz przeciągamy, wypuszczamy, bierzemy drugą nitkę. Tak to czasami z nitką jest, że się walczy. Bierzemy, przeciągamy w drugą stronę. Raz i dwa. Ściskamy i po prostu wiążemy na supełki dwa. Dwa, trzy supełki. Tak, żeby nie odpadło. 3. Ucinamy niteczkę jakiś centymetr od supełka. Przywiążę drugi supełek i pokażę Wam, co zrobić z tą niteczką. Przywiązaliśmy nasz drugi pomponik. No i bierzemy jeszcze tą niteczkę, która nam została. Przewiązujemy z jedną nitką od pompona. Ucinamy wszystkie trzy niteczki. Bierzemy naszą piękną modelkę, w naszym przypadku syrena. Tak, w morzu też jest zimno. I proszę bardzo, tak prezentuje się nasz szaliczek. I czapeczka do kompletu jeszcze. Myślę, że zima jej już nie jest straszna. Dziękuję serdecznie za obejrzenie mojego filmiku. Zachęcam raz jeszcze do zostawienia tej łapki w górę, do subskrypcji, opcjonalnie komentarze, jeżeli tylko macie ochotę. Zachęcam również do zobaczenia mojego bloga. Link będziecie mieli w opisie. Także miłego dziergania, wszystkiego dobrego, powodzenia.